Okej, dobra. Tu jest charakter. Mogę być gender. Mogę być czarnoskóry. Tutaj nie ma zbyt dużego wyboru.
Weza?
No po prostu mówię, jak jest. Nie mówię, że to jest dobrze czy źle. Mówię, że tak jest. Mówię, że tak jest po prostu.
Okej.
No.
Dobra.
Host burglary. Jakie to jest zjebane. O kuźwa. Dobra, są trzy potwory. Jak tu się dodaje ludzi?
Dobra.
Invite. Difficulty robimy na normal, czyli możemy włączyć tylko trzy światła naraz. Ja o tej grze nic nie wiem, tylko czytam. 6 itemów mamy do zebrania. Minuta setup.
Czekaj, jeszcze raz. To działało jak jaka gra?
To nie działa jak żadna gra. Nie widziałem tego dokładnie.
Okej, bo chciałem mieć jakiś point of reference.
Chodzi o to, że się wkrada... Uważaj, uważaj, Elek. Będziemy wchodzić do randomowego domu i kraść.
A, Hello Neighbor.
Ale uważaj, bo dom jest nawiedzony. <laughs> Hello neighbor, kurwa.
A, Phasmophobia.
Map size medium. Niech będzie.
Nauczymy się tej gry tak jak będziemy grać. Ja nie wiem, wiesz.
Masz rację. Masz rację. Postąpmy jak prawdziwi gracze. I się niczego nie nauczmy.
Dziękuję. Dziękuję, że przyznałeś mi słuszność.
O kurwa, ale myszka. Hej, burglar. How are you, Mr. Burglar? Pokaż swój crouch. <laughs> Amazing.
Amazing. Amazing.
Amazing graphics. <laughs> Amazing animation.
Znaczy się jakby, słuchaj, no dostajemy to, za co zapłaciliśmy. 17 zł i ain't much, but it's honest work, nie? Jakby...
Jesteśmy w domu.
Czy...
Tab. One smartphone, an antique telephone, a black laptop, a stack of vinyl records. Fuck.
A, czyli to jest lista rzeczy, które musimy joinknąć, tak?
Tak, i tu możemy świecić światła.
<laughs> Ja uwielbiam, jak ty się rozglądasz. Po prostu stań tu w moim miejscu. Pokażę ci, jak to wygląda z mojej perspektywy, dobra?
Dobra. <laughs> Chłop w rozkroku. Okej.
Dobra, słyszałem tam już coś. Słyszałem tam już jakieś ruchy.
Coś creepy. Tak, coś skrzeczy. Do trzech świateł możemy tylko włączyć. Boję się.
Zgaś tamto.
O, racja.
<laughs> Jak pobiegł.
Pędzę!
Jak pobiegł. Dobra.
Pędzę! A tutaj zapalę światło.
Nie wiem, czy ja chcę włączać światło.
To nie jest to światło. Do trzech świateł se włącz. Poczekaj, co mamy na liście?
Okej.
Bottle of fancy wine. Czy coś tu masz fancy wine? Szybko!
Okay.
Szybko.
Nie widziałem.
Właściciele balują, my tutaj możemy, wiesz, zabrać co chcemy, ale mamy
A ten pasek na dole to jest od czego?
chyba od tego, ile świateł używamy, bo było białe. Było białe, dopóki nie było białe.
Nie podoba mi się ta gra, stary.
I hate it.
O, widzisz, jest pomarańczowy teraz.
Ty zgaś, zgaś, zgaś tam, biegnij tam i zgaś.
Czemu? Czemu? Nie, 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 ty pójdź. Ty pójdź, ja popatrzę.
Dobra, tam się coś ruszało obok, to okej.
Gdzie? Kurwa. Szybko. Ja cię też oświetlam.
Stary, ja słyszę same rzeczy dookoła. Nie podoba mi się to.
Też, to nie jest gra chyba dobra. A czy mamy coś?
Uj!
Co?
To nie jest gra. Stałeś obok mnie, nie spodziewałem się ciebie tam.
Ja pierdzielę. O, tu może... Okej, to ma sens. Puste. Ja pierdzielę, jak ci ludzie żyją? Oni nic nie mają tutaj.
Ta latarka też nie jest jakaś giga mocna. To ja nie wiem, stary. Wiesz co?
Chyba o to tu chodzi. Mi się wydaje, że duchy nas nienawidzą od pierwszego itemu, więc...
A, to świetnie.
Znaczy tak czuję, bo mamy jakiś timer na górze.
To świetnie, że jest ich 7.
O, patrz, kwiatek klipuje. O!
No i chuj, ja bym refundował. O, coś tu otworzyło drzwi.
Same? Czekaj, czekaj, nie, poczekaj, bo tam trzeba zgasić.
To nie byłem ja. No, wiem.
Leć gaś. Ja zostanę w świetle.
Weza tam coś było.
Gdzie tam gadasz?
Weza tam coś było.
Nic nie było.
Tam był cień, tam coś było w tych drzwiach. Przysięgam.
Nic nie było. Weź zgaś to światło, chłopie.
Przysięgam, widziałem tam coś.
Prądy są trudne do opłacenia. Ja nic nie widzę. Opłacisz ty to? Znaczy, <laughs> zgasisz ty to?
To nie ty widziałeś? To nie, ja jestem obstrany, wypierdalaj. Nie, ja tam nie idę.
Dobra, to podejdźmy razem. Ramię w ramię, brat w brat, duch w duch.
Weza tam coś robiło cień, coś tam stało.
<laughs> Ten twój galop, kurwa. Dobra, idziemy dalej.
Nie podoba mi się to.
No, no.
Nie podoba mi się ta gra.
No najgorsze jest to, że my wiemy, że tu będzie duch.
Najgorsze jest to, że ja coś już widziałem i ja się przestałem czuć komfortowo. I to nie było tak, że ja to widziałem.
Dobra.
Widziałem tylko, że jak rzuca cień i zniknęło. Odeszło za framugę drzwi.
Ja nie wiem, czy ja to czuję, Elek.
Schowało się.
Ja chciałem, żebyśmy w to zagrali. Ale łatwo jest się rozmyślić. Patrz, rozmyślam się właśnie.
Ja też się rozmyślam chyba, no. Ja chyba też.
Przy fazmofobii się tak nie bałem. Ale to jest chyba fakt tego, że jeszcze nie wiemy, co się dzieje. Dobra, ja tam pobiegnę i...
Yeah. To a ja popatrzę, okej.
Raz, dwa, trzy. Power outage!
No to chuj.
No to chuj totalny.
O!
O kurwa!
Nice! You are dead.
Nie
Don't steal from ghosts.
Może wybrałem za duży dom na początek, bo to był size medium. Możemy zrobić size small. Nie powiem. Źle nie jest. Jest klimacik. Jest klimacior.
Nie powiem, byłem obsrany. Nie czuję się pewnie w tej grze, absolutnie.
Tak. You are completely silent when sneaking. Running can make a lot of noise and can be. Oh. You are completely silent when sneaking. A dwa razy mi się to pokazało. Czekaj. He is completely blind but has excellent hearing. Czyli dlatego Scav jest niebezpieczny w nocy, w ciemności. Aha, Boo-Men are random, czyli to nie jest tak, że masz wszystkie trzy.
Jest w ogóle napisane, these are descriptions only. Możesz sobie poczytać, co one robią, a to ci losuje.
Aha, dobra. Rozumiem. Rozumne. Okej, let's go. Zrobimy to. Fuck. Chciałem powiedzieć I'm hard. <laughs> Let's go, I'm hard.
No jest detail, Weza. Fajnie, dziękuję, dziękuję za informację. Sprawdzam!
<laughs> Już sprawdza. <laughs>
<laughs> Ej, mam klucz. O kurwa, wystraszyłem się ciebie.
A, ty.
Mam klucz do garażu znalazłem. Jest to gra komputerowa, w której nie mogę kliknąć pianina, żeby zrobić odgłos.
O kurwa, najgorzej. O! Ducha widziałem! Ducha widziałem! Jak światło mrygło, ducha widziałem. Czy to dobrze?
To chyba źle.
<laughs> Z tego mnie gry nauczyłeś. To chyba źle. Dobra, najgorsze no jest to, że nie wiemy, z jakim duchem mamy do czynienia.
Dlaczego na liście jest... What?
Nie zamykaj drzwi za mną. Głupi jesteś?
Dobra.
Dobra. Ja muszę mieć. Uj, kurwa mać.
Co? Znowu, co?
No nie mrygło ci?
Nie.
To mi mrygło.
O chuj.
No.
Ja pierdolę.
Ta gra będzie łatwa. Co to znaczy 1,11? 1.11.
Zgasić tutaj?
Ta.
Ta. A.
Nie tu, nie tu, nie tu. Tam za drzwiami.
Prawie popełniłem błąd.
Za drzwiami! Kurwa, ja zgaszę. Don't mention it. <laughs> Okej. Tutaj na pewno będzie. Tutaj jest potencjał na kradzież, więc dawaj.
Potem... Co?
<laughs> Potencjał na.
A, to chcesz mi powiedzieć, że tutaj telewizora nie ma.
Tam był cień.
A, no to chuj.
A priceless vase. Masz jakąś wazę? Tam była Nie.
Nie.
A tiny box of pills.
Uwielbiam, że...
Cześć.
TARDIS.
Coś tam <laughs> widziałeś?
What? Ja uwielbiam, że tu jest na liście TARDIS, a to nie jest wcale tak, że wszyscy wiedzą, co to jest.
Każdy wie, co to jest. TARDIS.
To nie jest dobry pomysł.
O, antyczny telefon! Tutaj jest antique telefon.
Mam go! To zrobione. Ukradłem ducha.
Okej.
Coś jeszcze?
To
Tu są drzwi zamknięte, okej.
ja podejdę tutaj.
Poczekaj, gaś to światło, możesz je zgasić.
No. A.
Nie, to zapal. O. Będziemy się przesuwać.
Nie czuję się dobrze. Nie, to nie jest gra, w której czuję się dobrze. Jakby ona nie... To...
O, to ty to? A to ty to.
Tak. To ja to.
To ty to? Dobra, co tu może być? TARDIS tu może być? Priceless Vase? Skeleton Key. Nie. Słyszysz to?
Ta.
Jezu! Nie mów tak głośno, ta!
Definitywnie słyszę.
Dobra, tu nic nie ma. O! Fuck off! Nie mrygaj.
No to chuj. O, jest TARDIS.
Dobra, bierz TARDIS. To raczej w tym pomieszczeniu nie będzie nic innego, nie? Tiny box of pills tu może być jeszcze. Ewentualnie. Nie podoba mi się. Ja cały czas patrzę za siebie, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł patrzeć. Czarny laptop. Winylowe rekordy. Dobra, ja chyba zrobię scrubbing, wiesz? O Jezu, to ty? Gwizdłeś? Co?
Jak to wygląda? Ja chyba zrobię scrubbing, Weza.
<laughs> O! Ej, nie. Dobra, już wiemy, co to jest.
Co to jest?
To jest ten scav. Słyszałem, jak chromknął.
A, to co na niego się robi?
Cicho się jest. Nie zamykaj drzwi.
Co?
Kurwa! Cicho być! Zdecydowanie to jest scav. Słyszałem, jak zrobił... Dobra. Ej, prowadź.
A. A.
Prowadź, ja popatrzę, jak umierasz.
A, okej.
Albo w sumie dobrze. Nie! Cicho. Bo jak będzie power outage, to będzie na ciebie. Jak umrzemy? <laughs> To cię, kurwa.
Weza.
O! Widziałem to.
Weza.
Widziałem coś.
Tam na ścianie, tam na ścianie, tam na ścianie za tobą.
I see you. Kurwa. No to chyba nie ma powodu się kryć. <laughs> Dobra, idziemy do kolei.
Ej, może ty.
Ciszej, ciszej.
Aha. On biegł prosto na mnie, tylko po to, żeby przede mną stanąć i się popatrzeć i to pewno tylko wiatr.
Tak, widziałem to. Okay. Czy wiesz, gdzie naprawić outage?
Stary, ale przecież my i tak nie mieliśmy.
Co? Nie mieliśmy szans, to wiem.
My i tak nie mieliśmy
Co?
światła włączonego.
Tak, wiem, ale chodzi o to, żeby w razie czego jest potencjał, żeby włączyć, <laughs> wiesz.
A. Aha.
O, uważaj.
A to nie jest tak, że to mija po czasie po prostu?
Nie, no tak samo się naprawi?
No, tak bym liczył. W sensie byłoby fajnie.
Dobra, no trzeba się ruszyć. Czekaj, a jak nacisnę drzwi? Tutaj? To przybieg... O, nieważne, nie chcę próbować. Chuj, spróbuję. Przybiegnie tu?
Ja jest głupi.
<laughs> Głupi! Głupi potwór! <laughs> Dobra, chodź.
No jakby zbierał mikrofon teraz, to byś się obsrał.
Dokładnie, miałbym.
Szkoda, że tego nie robi.
Target jest w kuchni. Ty, kurwa, gdzie się? Bardziej cofnąć się chcesz?
Nie, myślałem, że na ciebie właśnie w tej chwili zaczął biec.
Bo go nazwałem głupi? Dobra, uciekł, pobiegł. A ty jesteś chuj jednak, wiesz? Wiesz to specjalnie. A weź posprintuj troszkę. Zobaczmy, jaki jest głupi. Mamo.
<laughs>
Stanął przy mnie. O, już nie stoi.
Ja myślałem, że po ciebie pobiegł przez to, że zatrzaskałem tymi drzwiami.
Tak. Troszkę tak myślałem. Ale on ma jakiś taki głupi chuj. Gdzie jest to wino, drogi?
Biegnie do ciebie znowu.
Boję się, że może naprawdę tak być. Stary, to nie chcę, żeby to była cisza the game.
Ja nie wiem, gdzie włączyć power. Chyba pierwszą rzeczą, którą się sprawdza w tej grze, to jest sprawdzenie, gdzie się włącza power. Tak coś mi się wydaje.
No, już dwa razy widziałem jego krocz.
Nice.
Czy my możemy? Czy widzisz jakiś potencjał na...
Tak, wybiegł z domu. Wybiegł z domu teraz.
Naprawdę?
Tak. Widziałem, zostałem tam cały czas i wybiegł z domu.
Czemu stałeś tam?
Żeby kontrolować sytuację. On jest za mną, prawda?
Nie, jeszcze go nie ma za tobą. Dobra, ej, tam są schody w dół, więc może tam pójdźmy i tam będzie... A w garażu...
Patelnia!
Ja pierdolę... Zabiję cię, kiedyś nadejdzie ten dzień. Chodźmy do garażu. W garażu nie było żadnego fuse boxa? Kurwa, dosyć odważnie to robisz. Dobra, idziemy na dół. Pewnie w piwnicy. Na 100% w piwnicy.
Tak myślisz? A on tam czasami zbiega i to z całkiem wysokim velocity.
W kuchni też był. Patrz, powąchałem mu jaja dwa razy.
That's pretty hot, my dude.
Przypomniałem mi wujka. To nie jest wino? To nie jest wino. Dobra, na kurwie
Weza, schodzę na dół. Mogę umrzeć za 3, 2, o, schodzi.
na kurwie schody.
O, tak, coś złapie ciebie pierwszego. Nice. Jestem teraz bezpieczny.
Jeszcze nie mów hopś.
Hop!
Słyszysz go?
Nie wiem, ale widzę czerwoną lampkę na końcu pokoju.
Lecisz! Robisz to! Bo on tylko po ciemności lata.
To jest albo fuse, albo bomba. Czy on tu jest? Czy mi się wydawało?
Nie. Jak zgasisz...
Coś tu było, stary. Coś tu było.
Mi też się pojawiały randomowo duchy. Ty teraz latałeś w powietrzu. Dawaj szybko, włącz to światło!
Włączyłem.
To dobrze. To fajnie. Chcesz tu przeszukać?
No!
Dobra. Wiemy, że on żyje. Wiemy, że on chyba jest aktywny. Ale mi się wydaje, że w świetle, jak gra mówi, nic nam nie grozi.
A to nie jest tak, że on działa na dźwięk. Nieważne, czy jest światło, czy nie, bo jest głuchy, więc czemu miałoby go światło powstrzymać?
No ja to bym chciał jednak, żeby to tak działało. Wiesz, tak jak gra została stworzona, to tak bym chciał, żeby było.
A. Aha.
Dobra, tu nic nie ma.
Tak.
Nie ma żadnych pilsów ani nic. Butelka mała. O kurwa, nie harkaj tak.
No. On jest u góry, nad nami. Literally. Nie widzę tutaj nic, albo jestem ślepy.
Dobra, to lecimy na górę z powrotem.
O kurwa! O ja pierdolę! O w dupę!
Nie! A, zapalę światło, zobaczę, czy zniknie. Dobra, jestem safe na razie.
On stoi obok mnie, on stoi przede mną. Stary, stary.
Wiem, wiem. Zniknął! A jednak!
What?
Jednak w świetle nie istnieją, dobra. Dobra. Jezu, myślałem, że się zesiuksiam. Ale jednak po ciemności krąży normalnie.
A.
Dobra, trochę zrozumiane. Trochę mamy to. O, widziałeś to?
Aha, a że on się po prostu despawnuje w świetle, okej, nice. Dobra, to tyle czuję się bezpiecznie, tylko jak power out już będzie, to obsramy gacie.
Totalnie, ziomek! Ale szczerze, to ja wolę tego ducha poza wszystkimi innymi.
Dobra.
Nie chcę żadnych innych.
Dobra, wyłaź z tej szafki i zapalaj światło gdzieś. A, okej. <clears throat> Wolisz tego ducha, bo go ogarnęliśmy już. Okej.
Tak.
Czekaj, to ja muszę to zgasić.
Tak, to zgaś. I gdzie idziemy? Bo tu byliśmy w tym miejscu. Tam jest...
Gdzie to się gasi?
Tutaj, tutaj przy mnie. No, mądrze. A to też zgaś i idziemy tam po prawo od drzwi wejściowych. O, tutaj nie byliśmy.
I mean, you're not wrong.
O, dobra. Co tu mamy? Czarny laptop. Mam go! Dobra. Małe pudełko.
Tiny box of pills.
Tiny box of pills.
Chciał tu wbiec.
Wow!
Chciał tu wbiec.
Wow! Ja już byłem martwy, stary. Mi się wydawało, że no wbiegał centralnie na mnie.
No.
Mi się wydaje, że on się robi coraz bardziej agresywny z każdym przedmiotem. Gdzie ty byłeś w ogóle? Cię nie widziałem.
Obok ciebie.
Yo. Dobra, trzeba wyjść stąd.
Tak sądzisz? Dobra, to wychodź.
No biegnie centralnie na mnie! Za każdym razem.
What the heck?
Jak będzie power out.
Ja myślę, że on jest zaprogramowany, żeby cię właśnie nastraszyć, czyli on ma pathing prosto do ciebie, staje przed tobą i masz takie, gdzie on może być? I się cofa.
<laughs> Może. Może. Dobrze, że perfumów nie ubrałem dzisiaj. Czy perfumy się ubiera?
Nie, chyba nie. On biegnie, biegnie tutaj, biegnie, odsuń się.
Mam sranko totalne. Nie, nie, nie chcę. Wyjdź pierwszy. Dobra, to nie. Dobra, to... <laughs> Jak chcesz.
Okej, ten odcinek nosi tytuł Weza, dwukropek, defekacja.
Musisz. Musisz, bo to teraz będzie.
Zawsze.
Dobra. I will literally... Oj, to znaczy, że będzie blisko ten. Mi się wydaje, że jak mryga, to znaczy, że blisko będzie outage power. Chuj, robimy to. Tam, w prawo. W prawo. W prawo.
On tam był, on tam był, gościu, on tam był, on tam był.
W prawo. Chuj. Chuj.
Chuj wielki i bąbelki.
Tu jest korytarz. Tu jest korytarz i jego światło. Teraz jest problem.
Power outage! We are in us.
We are in a predicament. Chuj tam, to idziemy razem.
I shall go.
Dobra, to idź w sumie. Ja poczekam. Popatrzę na ducha.
Okay.
Good luck.
No worry, my friend. You wait.
Stoi. Idzie za tobą.
O! Dobrze, że stałem w rogu. Dobrze, że stałem w rogu.
Dobra, ja wyczekuję. Patrzę, gdzie tu się włącza światło już. A, kurwa, nie idź tak na mnie centralnie, ziomie.
Man. Weź mi powiedz, jak będzie znowu szedł na dół.
Dobra, no stoi na razie przy mnie. Znaczy nie wiem, czy przy mnie. Na pewno w moim okręgu.
Dobra.
O, dobra, zrobił jakiś obrót śmieszny. No robisz ten power outage?
Tak, idę.
A czy w sumie to możesz w sumie tam pobiec teraz, bo nie ma go, naprawdę.
Zamknij się.
No, co?
Ty też w sumie możesz pobiec, żeby odwrócić jego uwagę.
Dzięki.
Dobra! Jestem tu bezpieczny. Chleb? Nie mogę ukraść chleba. Statuetka jest jakaś? Priceless vase. To jest waza. To jest waza. To jest jakaś statuetka, to też nie.
On stoi u góry, prawda?
No gdzie ma stać? Głupie pytanie zadajesz. Tiny box of pills, vinyl records. Może nie ma tu vinyl records. Ten pokój jest useless. As for me and my home, we will serve the Lord. Zajebisty jesteś, ziomek. Fajnie, że mi tak mówisz. No.
Ja nie chcę.
Dobra! Możesz przyjść.
Dobra, biegnę.
Kucaj! On jest w tym pokoju. O kurwa mać. Dobra, musimy zgasić tamto światło. Tamto, gdzie mrygnęło. Czekaj, zapalę to, ty zgasisz tutaj, w korytarzu.
Nie, nie pal trzeciego, nie pal trzeciego, czekaj.
Zgasisz tam, myślisz?
Tak.
Rób to! Nie, naprawdę mam nie palić trzeciego? Myślisz, że to aż tak?
Nie pal trzeciego.
Kuźwa.
Miało być mniej niż 3. Trzymajmy mniej niż 2.
Ach, dobra, lubisz to.
Dobra, okej. Zgaszę to i biegnę do ciebie.
Dobra. Idzie, idzie do ciebie! Fuck me, man. Dobra, zapalam.
Stary, jak ja biegnę, jak uciekam z ciemnego pokoju, nie krzycz mi, o idzie, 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 idzie.
Tak. No ale to, wiesz, nie czujesz się jakoś lepiej, gdy tak się dzieje?
Nie?
Dobra, mi się wydaje, że Tiny Box of Pills to może być gdzieś przy łóżku, jakieś antydepresanty.
Czemu miałbym? Z tym łupem nie wyjdziemy, bo go całego zużyję przed wyjściem.
Co to jest? O! Ukradłem cash. A to są pieniądze po prostu, dolki! Kradnę dolki.
No są też czasami. A, to u góry to są pieniądze.
Nie
To fajnie, że jest jakiś dolar obok tego albo coś, nie wiem.
Ej, czy mógłbyś zgasić światło w korytarzu? Dobra, ja zgaszę?
Nie, twoja kolej. Ej, sądzę, że jesteśmy trochę cipki, że ciągle chodzimy na kucakach. On do światła nie wejdzie i tak, i tak.
Tak?
No.
Gorzej jak źle się wszystko stiminguje.
Oj, oj. Byłoby tak przykro.
Nie bądź taki. Dobra, tu zgasimy, tu nic nie ma. Aha, tam coś jest. To musimy tam iść dalej. Dawaj, tam, tam, tam.
To zgaś najpierw tam, może gościu, dwa pokoje się świecą.
<laughs> Oj! To chcesz gasić? Are you sure about that? <laughs> Jest. Kompletnie nie odwróciłeś jego uwagi. Dobra. O, tu może kółko robić chyba.
Myślisz?
Nie wiem, gościu, jestem, myślę, więc jestem i nagle znika. O! O! O!
Nie, co ty, głupi jesteś? Nie stój! Nie stój! Nie stój! Teraz... Dobra, chuj, ja pójdę teraz. Nie, tu są drzwi zamknięte! <laughs> O, się odwróciłem! Dobra, otworzył drzwi dla mnie. Dobry ziomek, bo ja nie chciałem ich otwierać. Ja pierdolę, odwróciłem się i on tam był.
No! Chciałem właśnie powiedzieć, że za tobą po prostu stoi, myślałem, że już cię wbiegnie, że jest koniec. O, przepychasz do kibla.
Dobra, to już jak tam jesteś, to ogarniaj, czy tam widzisz jakieś winyle, albo wazę, albo klucz. Stary, mam tak palec malutki spocony.
Chodzi o siusiak?
Dokładnie, zaraz się ześlizgnie z mojego klawisza.
Czekaj, co? Że siusiak na spacji?
Jak na to wpadłeś, ziomie?
Ty, ej, bo nasza świnka coś mocno chrumka.
Wiem, nie podoba mi się ten... A, on czatuje przy boksie. Czy nie?
Possibly. Nie, on jest gdzieś blisko mnie.
Dobra, to po prostu... Aha, to przez sufit tak.
Słyszę go całkiem potężnie. Czy już nie? Gdzieś pobiegł. O!
Zapalaj światło.
O!
Rób światło.
On stanął prosto przede mną. O, to nie jest kurwa przypadek. Nie, nie, to nie jest przypadek.
<laughs>
To nie jest przypadek. Ja nie wiem, gdzie tu się świeci światło, ale to nie jest fajna sytuacja.
Fajnie by było, gdyby tu była jeszcze mechanika taka, że... Wiesz, masz jeszcze czas, który cię goni, nie? Dead! Złapał mnie!
No, to widzisz, co ty zrobiłeś teraz, Weza.
Nie mam pojęcia!
I co, ja zostałem sam?
Use interact. Jak spektatuję teraz.
A, to świetnie.
A! Z twojej... Tak, z twojej kamery spektatuję.
Jak ci się podoba widok? Jak ci się podoba?
Świetny!
Widzisz? Nie ma zakłóceń?
Jest zajebisty!
Nie ma żadnych distortion?
Troszkę.
Wszystko jest zajebiście. O kurwa.
Ale jak on mnie zabił? Jak on mnie zabił? Czy ja wstałem? Może dlatego, że się podniosłem. On naprawdę? Dobra, to...
Może, chyba musisz kucać, bo wtedy jesteś, nie wiem, immune to damage.
No generalnie zostały trzy rzeczy, no może by się dało to znaleźć.
Sprawdzałem. Ty, a może by się dało stąd spierdolić w jednym kawałku?
Dobra, próbuj. O, tam jest moje ciało naprzeciwko ciebie.
A gdybym teraz pobiegł?
Zrobiło mi się ciemno przed gościu. Please, please.
Nie da się? Nie da się?
Chyba nie mogę.
A bo klucze są u mnie w kieszeni! <laughs> Kolego, idziesz gdzieś? <laughs> Kolego. <laughs> Dobra, <laughs> Dobra, kończymy ten odcinek.
Fuck.
No nie będziesz wracał, teraz szukał.
Nie, idę, i nie, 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 stój!
On.
Idę po klucze.
Ale ja nie mam kluczy. Ja żartowałem.
ちつてとるてきたなにぬねのりしおはひふへほとばいとみんなでぬくぬくなにぬねのねのやうやいうゆゆとなにぬにのえのえきわたぬきときつ。